Dzień dobry, dzisiaj na obiad zrobię kurczaka z warzywnym ryżem. E, Polecam to danie osobom, które chcą się odchudzać, ponieważ jedna porcja tego dania ma czterysta pięćdziesiąt kalorii i jest tutaj dużo warzyw, e, kurczak ugotowany na parze, także bardzo polecam. W ogóle jest to danie na sześć osób. Co jest tutaj napisane? E, Stopień trudności łatwy, czas przygotowania dwadzieścia minut i czas całkowity, y, ugotowanego dania to czterdzieści pięć minut. Rozpoczynamy gotowanie. Ja tutaj te wszystkie kroki pominę, tylko opowiem, bo ja to sobie już przygotowałam wcześniej tego kurczaka. Y, trzeba odważyć, y, na pokrywie postawić miskę. Ja mam taką. Odważyć, y, pięćset do sześciuset filo-, filetów kurczaka, dodać do miski pół łyżeczki pieprzu, papryki, kurkumy, soli, piętnaście gram oleju. To wszystko razem wymieszać i układamy to wszystko, y, w dolnej części przystawki Varoma i odkładamy. Klikamy dalej i przez, y, przystępujemy do następnego kroku. Y, tarujemy wagę, y, wrzucamy do naczynia dwieście gram pokrojonej marchewki. Jest to jedno z naszych ulubionych dań, mój syn bardzo też lubi. Y, dalej dwieście gram cukinii, też pokrojonej na kawałki. Ja ze skórką wrzucam cukinię. Wcześniej ją umyłam. Dalej sto pięćdziesiąt gram czerwonej papryki. Dalej zakładamy pokrywę, miarkę. Dalej i ustawiamy obroty na cztery i pół. Zobaczcie, po czterech sekundach tak, y, zmiksowały nam się pięknie warzywka. Teraz, y, te warzywa przerzucamy do, y, d-, górnej części Varomy. Zobaczymy, co będzie dalej. Już przełożyliśmy. Y, do naczynia miksującego, y, wkładamy dwie łyżeczki bulionu, y, warzywnego. Ja tutaj sobie troszeczkę to jeszcze nie będę myła naczynia, ponieważ, y, THERMOMIX nam nie mówi, żeby umyć naczynie. Sobie tutaj tylko ładnie kopystką, y, zgarnę te, te warzywka. Dobrze.
Koncentrat bulionu warzywnego. Ja oczywiście wykonany jest w Thermomixie. Zresztą ten koncentrat bulionu warzywnego bardzo często się przejawia tutaj w przepisach, także polecam go zrobić sobie. Dwie łyżeczki koncentratu bulionu warzywnego. Oczywiście przypominam, że dodajemy czystą łyżeczką. Dalej pięć gram oleju. Oj, oleju mi się przelało, jak zwykle. tysiąc dwieście gram wody. Na początku lejemy śmiało, bo jest dosyć dużo tej wody. Dalej wkładamy koszyczek i klikamy dalej. Do koszyczka dwieście pięćdziesiąt gram ryżu parabolicznego. Zobaczcie, że fajne jest to, że nie wrzucamy go z, koszycz-, z woreczkiem plastikowym. dziewięćdziesiąt. Będzie pewnie dwieście. I jeszcze trochę. Ja ten obiad z synem pewnie i z mężem będziemy jedli dwa dni, ale bardzo to lubimy. Także nie ma z tym problemu. Dobrze. Mamy dwieście pięćdziesiąt gram ryżu. Ryż mamy już w środku wsypany. Teraz robimy dalsze kroki. Zakładamy pokrywę. Na pokrywę yy, dolną część przystawki Varoma. Tereska, przyglądaj się. Yy, zakładamy drugą część przystawki Varoma. Zakrywamy to pokrywką i ustawiamy obroty na jeden i dwadzieścia pięć minut gotowania na parze. Tutaj gotuje nam się ryż, kurczak, a tutaj warzywka. dwadzieścia pięć minut minęło gotowania. Zdejmujemy przystawkę Varoma. Klikamy dalej. I teraz pokażę, niektórzy zastanawiają się, do czego tutaj służy ten, ta wypustka w kopystce. A do tego, żeby ostrożnie wyjąć koszyczek z gorącym ryżem. Zobaczcie. Odstawiam sobie go.
Tutaj od kurkumy pokrywka trochę zafarbowała, ale nie martwcie się, bo po kilku myciach schodzi to zabarwienie. Dalej. Ryż już mamy przełożony. I teraz do tego ryżu przesypujemy ten ryż do miseczki i wrzucamy ugotowane warzywa. Później pokażę, jak to wygląda. Idziemy dalej. Płyn z ugotowanego ryżu nie wylewamy, ponieważ w późniejszym kroku nam się przyda. Przelewamy go do miski. Idziemy dalej. Umyć i osuszyć naczynie miksujące. Yy, pokażę Wam, jak się myje, chociaż wiele razy to po-, pokazywałam, ale może ktoś jeszcze nie widział. Nalałam wody do maksa, żeby mi się też pokrywka z zewnątrz umyła. Klikamy na domek, przesuwamy palcem, ustawiamy mycie wstępne, przekręcamy pokrętło i czekamy, aż nam się umyje. Naczynie mam już umyte. Powracamy na książeczkę do swojego przepisu. Do czystego i suchego naczynia wrzucamy dziesięć do dwudziestu gram natki. Dalej zakładamy pokrywę z miarką. Dalej i obroty na osiem. pięć sekund. Już mamy zmiksowaną natkę pietruszki. Oczywiście musimy przełożyć ją do innego naczynia, ponieważ nam tutaj osiadła na bokach ścianki. A tak wygląda mój ryż z warzywami. Zobaczcie, jak się ugotował ładnie na sypko. Ok, idziemy dalej. Do naczynia miksującego wrzucamy sto siedemdziesiąt gram cebuli. Idziemy dalej. A, wrzucę tą końcówkę. trzydzieści gram oleju.
Mamy. Tym razem udało się nie przelać. Zakładamy pokrywkę i zamiast miarki zakładamy pokrywkę, aby uniknąć rozpryskiwania. Klikamy gotowe i układa, ustawiamy w funkcji gotowanie. Gotowanie pięć minut. Cebulka już nam się przyrumieniła. Oczywiście przyrumieniła, a nie ugotowała. Klikamy dalej. Ale jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że ja cały czas podjadam już ten ryż, bo ja bym się mogła najeść samym tym ryżem. Ok, zdejmujemy pokrywę. Tu jest przyrumieniona, rumieniona cebulka. Tarujemy i pamiętamy, żeby nie wylewać ryżu z wody, bo teraz właśnie jest nam potrzebny. trzysta gram płynu z ugotowanego ryżu. Mamy. Klikamy dalej. dwieście gram śmietany, minimum trzydzieści procent, trzydziestoprocentowej. Lejemy. Cały kubeczek. Jedziemy dalej. Dwie łyżeczki musztardy. Ja dodam kupioną musztardę, ale chciałam Wam powiedzieć, że mam też musztardę wykonaną w Thermomixie, ale jej nie dodam z tego względu, że ona jest bardzo ostra i no, nie wiem, czy mój syn będzie chciał ją jeść, także no, mogę Wam tylko pokazać różnicę. To jest musztarda wykonana w Thermomixie z samej gorczycy, a to jest musztarda kupiona w sklepie. No, ja użyję tej w sklepie, bo ona jest dużo łagodniejsza. Ile mieliśmy dodać? Dwie łyżeczki musztardy. Mamy już musztardę, lecimy dalej. Pół łyżeczki soli. Wezmę czystą łyżeczkę. Z tą solą to zawsze jestem ostrożna w gotowaniu w Thermomixie. Jedna czwarta łyżeczki pieprzu czarnego. Bo wiadomo, ktoś nie lubi bardzo słonego, możemy sobie zawsze na koniec y, dosolić. I trzy czwarte łyżeczki papryki słodkiej mielonej. Mamy dwadzieścia gram skrobi kukurydzianej. Nic, to nic innego jak mąka kukurydziana.
Mamy. Zakładamy pokrywkę i miarkę. Ustawiamy obroty na trzy, cztery, cztery minuty gotowania. A jeszcze zapomniałam Wam pokazać, jak wygląda kurczak ugotowany na parze. Tak właśnie. Sosik już, już jest ugotowany. Klikamy dalej. A i przekręcamy pokrętło, y, w celu rozpoczęcia miksowania. dwadzieścia sekund. Dodajemy rozdrobnioną natkę pietruszki. Ale pachnie. Na tym etapie zobaczcie, sosik tak wygląda. Dodajemy wcześniej poszatkowaną natkę pietruszki. Dalej. Dokładnie mieszamy kopystką. Fajnie, bo sosik jest bardzo gorący. I kurczaka z warzywnym ryżem mamy już praktycznie gotowe danie. Tylko moja porada jest taka, mm, ponieważ ryż zdążył trochę przestygnąć i kurczak, ja kurczaka zawsze wrzucam do tego sosu, także albo po prostu kupić termoserwer na stronie thermomix kropka p l. Utrzymuje on ciepło bądź też zimno. Będę musiała sobie go kiedyś zakupić. Także no, mam nadzieję, że podobało się Wam to danie. Udostępniajcie mnie, klikajcie, czy Wam się podoba, czy nie. Życzę wszystkim smacznego i dużo zdrowia. Do zobaczenia.